Przepraszam bardzo pana radnego Jakuba Wróblewskiego, ale niechcący to zrobiłem, tych kartek parę miałem, zapisów też. Nie zawsze były one staranne, tak powiem, bo szybko trzeba notować. Jeśli chodzi o czynsze, ja w pewnym sensie się nie zgodzę, bo czynsze są ustalane w drodze negocjacji. Ja się nie spotkałem w tej chwili, żebyśmy jakiemuś stowarzyszeniu, które chciało, powiedzmy, organizować jakąś imprezę, typu na przykład jak pan radny Bednarski organizuje podawanie grochówki, prawda, w Wigilię, zawsze ma to złoty plus 23. Dlaczego jest złoty 20? Proszę.
Znowu się dołączamy.
Ale to są różne posiłki gorące, z tego co wiem. Powiem tak, panie radny, postaram się 24 grudnia wybrać raz i będę wiedział.
Ale proszę o ciszę. Panowie, proszę o ciszę. Proszę o ciszę.
W każdym razie pobieramy te złoty 23 ze względu takiego, że gdy będziemy mieli kontrolę, no to nikt tego nam nie podważy, no szanowni państwo, no niestety, dlatego tak jest.
Nie przedłużajmy.
Natomiast co do ambulansów, to powiem wprost, to są firmy, spółki komercyjne, gdzie pan nie mówi prawdy, że oni nie zarabiają. Zarabiają, tylko płaci Narodowy Fundusz. Natomiast, że bezpłatnie świadczą, to nie jest do końca prawdą, bo te pieniążki za te badanie otrzymują, tylko nie bezpośrednio od pacjenta, czy tam badanej osoby. Także te 200 zł to nie jest dla nich majątek, bo każdorazowo rozmowa z przedstawicielem firmy jest prowadzona i oni po prostu wyrażają na to zgodę. To jest taka naprawdę opłata minimalna. W końcu też jakieś dochody musimy mieć. Czy to będzie ambulans, czy cyrk, prawda, to opłatę trzeba no, pobierać. Natomiast jeśli to stowarzyszenia robią, nie wiem, czy charytatywne jakieś imprezy, czy pożyteczne dla społeczeństwa, udostępniane jest to złoty 23, jest taka reguła i ja bym z tym nie dyskutował. Myślę, że to jest dobra zasada. Na dzień dzisiejszy dobre rozwiązanie. Co do ptaków jeszcze chciałbym się wypowiedzieć. No to jest problem no, odwieczny. To nie jest tak, że my to zostawiliśmy, że nic nie robimy z tym i tak dalej. I odpowiednio konary są przycinane, prawda, żeby uniemożliwić budowę tych gniazd tym ptakom. Cały czas są te ławeczki czyszczone przez te panie, które wykonują pracę z interwencji parku, także staramy się o to dbać. Z tego co wiem, na przykład w Parku Saskim w Lublinie został sokolnik zatrudniony i co? Póki sokoły były, to nie było tego ptactwa, gawronów i tak dalej. Sokoły odjechały razem z treserem i ptaki powróciły i pieniądze jakie zostały na to wydane. No niestety z przyrodą nie da się czasami wygrać. Na pewno będziemy robić starania, żeby ten wygląd tego parku był jak najlepszy. Także dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Zamykam ten punkt.